Lasciamo che sia il campo a parlare. Buona partita a tutti!
Gra rozpoczęta. Mam nadzieję na emocje. Piotr Zieliński. Ależ go wypatrzył. Insigne to musi wpaść. I jest gol, proszę Państwa, ależ otwarcie. Mamy pierwszą, jakże ważną bramkę tego spotkania.
Mamy na powtórce jak na dłoni wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać.
Sprytnie zwiódł obrońcę i po prostu nie mógł zmarnować takiej sytuacji.
Świetna indywidualna akcja i doskonałe wykończenie.
Gol del Napoli con il numero
Bramkarz bez szans.
Popatrzmy na rezultat 1-0.
24 Lorenzo Insigne.
Insigne. Dobry blok i oddalone niebezpieczeństwo. Trochę się zbliżył do pola karnego. Fabian. Strzał na bramkę. Ależ interwencja, proszę Państwa. Myślę, że większość już widziała piłkę w bramce.
Cały stadion złapał się za głowę. Brawa za tę obronę.
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Adrien Silva. Diao Keita. Zieliński. Insigne ma piłkę. Ach, ależ było blisko.
Huknął potężnie. Może gdyby trochę lepiej przymierzył.
Diao Keita.
Dobrze przesuwa się z piłką. Powstrzymał atak rywala na własnej połowie. Dojdzie chyba do tego prostopadłego podania. Świetnie to zablokował. Nieudany wślizg, powinna być za to kartka. Sędzia ukarał zawodnika, jak widzieliśmy, żółtą kartką. Stracili piłkę. Piłkarze Napoli szanują piłkę, szukają luki w ustawieniu rywala. João Keita. No, jak na razie niepowstrzymany. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Ospina broni bez problemu. Fabian. Mario Rui. Mertens. Ma tutaj teraz miejsce. Mertens! Napoli zdobywa gola i tym samym powiększa przewagę nad rywalami do 2 bramek.
Zieliński ponownie pokazał, że umie posyłać dobre, prostopadłe podania.
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili.
Rete del Napoli con il numero 14 Dries
Piękna bramka.
No i mamy drugą bramkę.
Mertens.
Drugi zespół ciągle bez gola, ale to jeszcze nie koniec. Ruszył do przodu całkiem udanie. Szedł tam zdecydowanie wślizgiem. Mario Rui.
Si ricorda al pubblico che l'abbonamento stagionale è disponibile nella biglietteria dello stadio con un forte sconto.
Zieliński. Dobre podanie minęło linię obrony. Nie ma zagrożenia, bramkarz nie miał większych trudności.
Approfittatene.
No szkoda, nie udało się opanować piłki. Strata od razu po wrzucie z autu. No uwaga, strzał, ale zablokowany.
No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Mertens. Bakayoko. I teraz Insigne. Niezwykle ważna interwencja obrońcy. Gra zostanie wznowiona przez Napoli wrzutem z autu. Fabian. Rywale coraz bardziej naciskają, ale cofając się tak głęboko, sami do tego zachęcają. Insigne. Dries Mertens. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Piłkę przejmują rywale. Mario Rui. Zieliński. Utrzymują się długo przy piłce na własnej połowie, nie dopuszczając do niebezpiecznej kontry. Mertens. Zieliński! Skuteczna interwencja, ale grają dalej. Musi uważać, rywal blisko.
Obecny rezultat odzwierciedla boiskowe wydarzenia. Zespół zdecydowanie prowadzi i co rusz stwarza sobie kolejne sytuacje.
Podanie na skrzydło. Do kolegów w polu karnym. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Piotr Zieliński. Mertens. Zieliński. No już blisko pole karne. Dogrywa nieco za siebie. Udana interwencja bramkarza, ale piłka nadal w grze. Jest rzut rożny, stały fragment. Jak to wykorzystają? Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. I jeszcze raz rzut rożny. Rozgrywa tutaj dzisiaj świetne zawody. Jest zdecydowanie najmocniejszym punktem swojego zespołu w tym meczu.
To prawda, jego dzisiejsza gra może się podobać. Proszę popatrzeć, jak często był przy piłce. Cały czas w ruchu, zawsze tam, gdzie jest potrzebny. Znalazł się nawet z przodu i pomógł koledze umieścić piłkę w siatce. Naprawdę ładnie dziś gra.
Państwo przed telewizorami też chyba słyszą, jak kibice gospodarzy reagują na tę grę na czas.
Sostituzione in casa Napoli.
Napoli schodziło do szatni z korzystnym wynikiem, co jednak przyniesie nam druga połowa, to dopiero się okaże.
Fuori con il numero 8 Fabian Ruiz e con il numero 24 Lorenzo Insigne. Dentro con il numero 4 Diego Demme e con il numero 31 Faouzi Ghoulam.
Mario Rui.
Gulam. Koulibaly z piłką. Manolas. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Jest przy piłce i może dośrodkowywać. Bakayoko, Piotr Zieliński, zablokowany strzał. Dobrze, wygrał to starcie. Ładne, udane przejęcie, rywal traci piłkę. Dries Mertens podaje do kolegi, ależ zmarnowana okazja. Uderzał z bliska, ale jednak niecelnie.
Opta per un cambio il tecnico della Sampdoria.
No, mało zabrakło, ale poszedł na siłę, a wtedy trudniej jest zapanować nad trajektorią lotu piłki.
Con il numero 18 Morten Thorsby. In campo con il numero 6 Albin Ekdal.
Znowu celne podanie tego zawodnika. Jeśli przeciwnicy liczyli na więcej miejsca w ataku, to się przeliczyli. Piłkarze Napoli źle, strata. Dries Mertens przesuwa się w stronę bramki. Jest gol! Trybuny szaleją, proszę państwa! Co za emocje!
A teraz przyjrzyjmy się powtórce tej świetnej akcji. Aż się prosiło, żeby ktoś wykończył to znakomite dośrodkowanie. Potem dobre wyjście do piłki, uderzenie głową. Bramkarz mógł już tylko się zastanawiać, czy nie będzie miał głupiej miny na zdjęciach.
Rete del Napoli con il numero 14 Dries Mertens.
No, zarysowuje się wyraźna przewaga. Jest 3-0. Omar Colley, Albin Ekdal, Adrien Silva. Stracili, ale odzyskali piłkę. Minęło 15 minut drugiej połowy. Mertens. Bakayoko. Piłka idealnie za plecy obrońców. Blisko pole karne. Ładnie! Wysoko podeszli rywale, naciskają. No, chce coś zmienić trener, a więc wprowadzi nowych zawodników.
Przy linii bocznej trwa szybka rozgrzewka.
Ma szansę na dośrodkowanie.
Odzyskanie piłki po tym zagraniu. Ruszył z piłką do przodu. Jeśli był spalony, którego odgwizdał sędzia, to minimalny.
Opta per un cambio il tecnico della Sampdoria.
I mamy zmianę.
Fuori con il numero 10 Keita Balde.
Trener wprowadza zawodnika z ławki.
Entra con il numero 23 Manolo Gabbiadini.
Koulibaly, Mario Rui, Piotr Zieliński. Ponownie celnie podaje. Zieliński. Demme. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Gol! Już trzeci w tym meczu. Piękny hat-trick, który nie wziął się z niczego.
Wciąż szuka okazji, może strzeli tu coś jeszcze. Zieliński ponownie pokazał, że umie posyłać dobre, prostopadłe podania.
Piękna, indywidualna akcja. Wykorzystał błąd obrońcy, urwał się mu i wykorzystał sytuację.
Fantastyczny pokaz umiejętności i kapitalne wykończenie.
Gol del Napoli con il numero 14 Dries Mertens.
Mecz powoli dobiega końca, ale dla jednego z rywali sprawa nie wygląda zbyt różowo. Demme. Można powiedzieć, że zespół gości uciszył trybuny swoją grą, prawie nie słychać już dopingu.
Chyba kibice nie wierzą, że coś tu się jeszcze zmieni.
Bakayoko. Tak, gol! Piłka wpada do bramki. Fantastycznie!
Widać teraz, jak ładnie zwiódł rywala i zrobił sobie trochę miejsca do strzału. Czasami właśnie takimi pojedynkami rozstrzyga się o losach spotkania.
Nastawili się dzisiaj na atak i rywale nie mają kompletnie nic do powiedzenia.
Rete del Napoli con il numero 5 Tiemoué Bakayoko.
Jeszcze 15 minut do końca regulaminowego czasu gry. Ależ teraz luka na skrzydle. Ładny atak skrzydłem, no i może dośrodkowywać. Ciekawe, prostopadłe podanie. Mamy spalonego. Manolas. No, wygląda na to, że będziemy mieli zmiany.
Trener najwyraźniej nie jest zadowolony z gry niektórych zawodników.
Ładna akcja skrzydłem, jest teraz szansa na dośrodkowanie. Ghoulam. Bakayoko. Strzał, ale prosto w rywala. Ghoulam. Bakayoko. Diego Demme. Bramkarz na posterunku.
Świetnie blokuje obrońca. Diego Demme. Gulam. Piotr Zieliński. Jest okazja! Takim strzałem raczej go nie zaskoczy. To jest jednostronne spotkanie. Ostatnie minuty na pewno niczego nie zmienią. Mertens ładnie zagrał prostopadłe podanie. Tak, to jest bramka, proszę państwa! Niesamowite emocje na trybunach.
Widzimy powtórkę tego fantastycznego, naprawdę fantastycznego rozegrania. Rozmontowali rywali podaniami. Nie próbował strzelać z całej siły i chyba bardzo dobrze. Techniczne uderzenie, akurat tego było trzeba.
Gol del Napoli con il numero 20 Piotr
Ładna bramka.
6-0. Co musi dziać się w głowach przegrywającej drużyny?
Zieliński.
Skutecznie osłania piłkę. Tonelli. Bartosz Bereszyński. Albin Ekdal. Robi się niebezpiecznie. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Może spróbować uderzenia na bramkę. Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Dobry, wysoko postawiony pressing. I oto końcowy gwizdek, czyli 3 punkty trafiają na konto Napoli.
No, dziś w tym spotkaniu ligowym zespół zaprezentował się naprawdę wyśmienicie. Wygrywają wysoko i w pełni zasłużenie.